All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do skrzyneczki Golden Era Case, ale najpierw wymienimy sobie y, punkciki eventowe na jednego skinka za czterdzieści jeden złotych nam się akurat trafił, także spoko. No i będziemy sobie otwierać po jednej skrzyneczce, zobaczymy na jak długo nam to pozwoli. Pierwsze otwarcie chyba średnie bym powiedział. O kurde, jednak nie, jednak nie. Także zobaczmy sobie, co tam ciekawego dalej nam wyleci. Fire Elemental. Dobra, ten Fire Elemental, no tak troszkę średnio, ale otwieramy sobie dalej. Zobaczmy, co tam y, nam się dropnie zaraz. E, po raz kolejny Fire Elemental, pięćdziesiąt trzy złote, no to nie wygląda najlepiej. Leaded Glass teraz też nie wygląda to najlepiej, może w dobrym stanie jakieś. No Factory New za dwieście dziesięć złotych nie jest, za sto siedemdziesiąt złotych, przepraszam, nie jest złe, no ale to i tak jest strata. Aktualnie mamy jeden do czterech na skrzyneczce Golden Era Case, także no nic nam nie poradzimy. dwadzieścia dziewięć złotych, setka Yellow Jacket, ok, jeden sześć, no wygląda to średnio, widzowie, jeden do siedmiu, nawet jeżeli by to było Factory New, to i tak jest strata. E, czy my w ogóle jeszcze będziemy mieli okazję do dziesięciu w ogóle dojechać? To nie wiem, to nie wiem. dwieście dwadzieścia cztery, o proszę, dwa do siedmiu, w końcu jakiś proficik, także całkiem nieźle. Mogłoby stanąć na tym uspie, ale no niestety.
Diskotek, dziewięćdziesiąt złotych. No i zobaczmy, dwa do ośmiu, kolonia czwarta, czy to jest coś drogiego? Czy jednak nie? trzydzieści sześć złotych, także no już tutaj <laughs> nie zrobimy sobie nic. Także nawet do dziesięciu punkcików nie dojechaliśmy, więc stwórzmy sobie jakąś bitewkę, weźmy sobie może, wrzućmy najtańsze, nie wiem, dwanaście skrzyneczek, a nie, nie wrzucimy sobie nawet najtańszych dwunastu skrzyneczek, może wrzućmy sobie tak. Eee, no i co tu jeszcze możemy wrzucić? Colorful case'a, o, dziewięć skrzyneczek sobie wrzucimy na bitewkę, no i zobaczmy sobie, co tam ciekawego uda nam się dropnąć. Eee, Garnuch dołączył do nas, pozdrawiamy Garnuszka, witam bardzo serdecznie, Garnuchu. No i lecimy sobie ze skrzyneczkami na Yester Mode. Oby to było jakieś szczęśliwe otwarcie i żebyśmy sobie coś ciekawego zarobili. Na razie nie widać tutaj nic specjalnego. Co prawda jesteśmy na prowadzeniu, ale no przy takich dropach no to ciężko, to ciężko cokolwiek. czterdzieści dwa złote ma Garnuszek, bo dropnął sobie Desolate Space'a. Ocean Drive sobie leci teraz. Tutaj jeszcze jakaś naklejka fioletowa, cut down. A tej Decimator jeszcze był. Nie, no dobra, raczej nie uda nam się tutaj wygrać tej bitewki. No Garnuch nas niszczy po prostu, niszczy po prostu. Za dobre ma te dropy. No i co, mogę się jedynie z wami pożegnać. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Życzę miłego dzionka, no i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemaneczko.